Czy chcesz posłuchać dzisiaj o tym, jak nie polecimy dzisiaj na urlop? Nie polecimy dlatego, że w Jordanii, tam dokąd leciliśmy, jednak jest zimno, a my lecimy po słońce, chcieliśmy poleżeć sobie na plaży. Plan był taki, że jedziemy do Amanu na 2-3 dni, po czym bierzemy samochód, wynajmujemy, idziemy jakieś 2 godziny od Amanu na południe, zatrzymujemy się w Petrze na jakieś 2 dni i później dalej, przepraszam bardzo, nadal fryzura mołek jest dla mnie niedościgniona. Natomiast dalej mieliśmy jechać znowu nad Morze Czarne, gdzie miało być 26, 27, 28 stopni, więc w sam raz na odpoczynek na plaży, przy basenie. Taki był plan. Plan jest dzisiaj taki, że nie lecimy, dlatego że okazało się, że w Amanie, no to wiedziałam akurat, że jest taka sama temperatura jak u nas, czyli jakieś plus 4, plus 5 stopni. Do tego dochodzi dzisiaj <laughs> fakt, że słuchaj, na jutro zrobili w Amanie dzień wolny od pracy, bo uwaga, spadł śnieg. Wygląda na to, że wszędzie spada śnieg, łącznie z miejscami, gdzie nigdy nie padał śnieg. Za to nie pada u nas, gdzie zawsze u nas padał śnieg, w styczniu i w lutym. Po kolana! U nas w tym roku śniegu nie było wcale praktycznie. Dzisiaj napadał rano troszeczkę i już go nie ma. A raz było tylko tak, że troszkę napadało, musiałam odśnieżać samochód. Natomiast szyb nie musiałam skrobać jeszcze ani razu w tym sezonie. Jest piękne słońce, jak widać, cudowne. U nas znów stopnie jest plus 7 w tej chwili. Fajna pogoda. Do parku. <laughs> Na plac zabaw. Także lepsze niż w Amanie. No i raz, że śnieg mamy u nas, to jest jedna rzecz, ale no nie chciałabym specjalnie jechać w Jordanii i prowadzić samochód nieprzystosowany do takich warunków. No bo przecież tam specjalnie śniegu nie ma. Także teraz robią holidays, robią, wszystko zamykają. A w ogóle z tym lotem to już mamy przeboje niesamowite, bo to oczywiście nie jest tak, że my sobie wzięliśmy i kupiliśmy lot do Jordanii. Nie, nie, nie. Historia tych biletów sięga zeszłego roku oczywiście. Mieliśmy bilety kupione lotnicze Turkish Airlines do Szardży na marzec zeszłego roku pandemicznego 2020.
które oczywiście odwołaliśmy lot, znaczy przebukowaliśmy sobie ten lot, gdyż właśnie wszystko się zaczynało dopiero z pandemią. Przebukowaliśmy lot marcowy 2020 z Szardży na grudzień tego samego roku do Dubaju. To jest tam rzut beretem. Taka prowincja Szardża, <laughs> prowincja Dubaju. W każdym razie mieliśmy lecieć w grudniu do Dubaju. Nic z tego też nie wyszło, bo myśleliśmy, że oczywiście już będzie po wszystkim, po pandemii, będzie można sobie podróżować jak człowiek. Nic z tego oczywiście nie wyszło. Mało, no i przebukowaliśmy, <clears throat> przepraszam, znów ten lot. W ogóle teraz, nie wiem czy wiecie, ale większość, tak mi się wydaje, że większość linii lotniczych oferuje taką możliwość przebukowania biletów w nieskończoność prawie i często w ogóle do różnych na różne kierunki. Także tych limitów jest mało, te przebukowania najczęściej są za darmo. Jedyne, co trzeba często ponosić koszty, to jest zmiany taryfy, jeśli takowa jest. No więc my zmieniliśmy z tego marca z Szardży na grudzień na Dubaj. Później z tego grudnia dubajowego przełożyliśmy właśnie na ostatni tydzień lutego też na Dubaj. Po czym na tydzień przed naszym wylotem do Dubaju właśnie okazało się, że Rumunia wrzuciła Emiraty Arabskie, patrząc na dane zachorowań, wrzuciła na żółtą listę, co oznaczało, że po tygodniu pobytu w Dubaju, wracając do Rumunii, przebywalibyśmy przez 2 tygodnie na kwarantannie. A to mi się za bardzo nie uśmiecha, bo tym, którzy nie mają dzieci na przykład, może nie wiecie, jak to jest, jak dziecko <laughs> zostaje w domu, a powinno być przez 2 tygodnie w przedszkolu. Mało tego, zostaje w domu, ale nie może... Oczywiście, że wiecie. Oczywiście, że tak. Mieliście to całą pandemię. Nie można z nim nigdzie wyjść, na plac zabaw i tak sobie byśmy kisili się w domu przez 2 tygodnie, nie mogąc wyjść do sklepu i tak naprawdę i nigdzie, a na żaden spacer, tylko dlatego, że nam się zachciało tygodnia Dubaju, więc absolutnie stwierdziliśmy, że nie, nigdzie nie lecimy, aż nie tam. No i wtedy Bolo zauważył, że są oczywiście inne kierunki, na przykład Egipt albo Jordania. Z tych dwóch zdecydowanie jakoś, nie wiem, bardziej wolimy Jordanię. No i stwierdziliśmy, że Jordania it is, lecimy. Okazało się, że jest z jakichś tam względów właśnie różnic w taryfie. Nie można było tego biletu przebukować sobie od tak, dzwoniąc na infolinię nawet Turkish Airlines, tylko trzeba było iść do biura podróży Turkish Airlines. Pojechałam tam wczoraj.
Okazało się, że w ogóle tego biura już tam nie ma, że jest jakieś inne biuro podróży i na kartce papieru, która wisiała na drzwiach wejściowych, było już napisane od razu, że ale nie, nie jesteśmy biurem Turkish Airlines, sorry. Jedyne biuro Turkish Airlines jest na lotnisku. Dowiedziałam się, że owszem, no wiedziałam, że ono tam jest, ale wiedziałam, że nie jest czynne cały czas. Dowiedziałam się, że jest czynne owszem, wtedy tylko kiedy mają loty, ale i tak na 3 godziny przed wylotem. No więc postanowiliśmy, że okej, no to w takim razie pójdziemy na nasz lot, <laughs> który miał być dzisiaj o godzinie 10 wieczorem przez Istambuł do Amanu. I na 3 godziny przed po prostu sobie ten lot przełożymy, no, z tego Dubaju też. No i co? Zrobiliśmy sobie wcześniej, wczoraj rano testy, Bolo i ja, na covida, przeciwko covidowi. Wyniki przyszły wieczorem, negatywne, także to był taki koszt, który wydaliśmy, 600 lei, czyli 600 zł, po 300 na łebka. Soraya nie musiała robić. No i mieliśmy jechać, ale Bolo wczoraj przyszedł z pracy i mówi, bo wczoraj akurat był w ofisie, o dziwo, od dawna już, pierwszy raz. I mówi, słuchaj, sprawdzałem właśnie pogodę. Dobrze to zrobił, bo ja bym to zrobiła dopiero dzisiaj pakując się. Taki miałam plan, że dzisiaj się będę pakować. Sprawdził jeszcze raz pogodę, no i się okazało, co się okazało, że w Amanie jest, nie wiem, taka pogoda jak u nas plus śnieg. A w... Jak się nazywa ta miejscowość? Kurczę. Akaba. W Akabie nad Morzem Czarnym, czyli... No. Pogoda to jest 20 stopni. No przyjemna pogoda na spacer, na rower, ale nie po to, żeby leżeć na plaży, a tam nic innego w zasadzie nie ma do robienia. Plus my nie chcieliśmy też nic innego robić przez jakieś 5 dni, czy 4. Chcieliśmy leżeć na plaży i żeby Soraya się cieszyła basenem czy morzem i po prostu. Także dupa. Nie lecimy dzisiaj. Dobrze, że tych biletów nie udało nam się w związku z tym przebukować, bo to się wiązało z faktycznie pokryciem dużych różnic taryfowych, tam tysiące dolarów, także spory koszt by to był. Hotel udało nam się bardzo szybko i bezkosztowo anulować. No i tyle. Dobrze, że Bolo jeszcze wizy nie wykupił, plus jeszcze mielibyśmy, trzeba było zrobić badania, nie badania, tylko test covidowy na miejscu. I na to się na szczęście Bolo też jeszcze nie zapisał i nie płacił. Także muszę dzisiaj wziąć taką maseczkę, bo wyprałam, oczywiście, słuchaj, jeden plus tego wszystkiego jest to, że wyprałam absolutnie wszystko, co do ostatniej rzeczy w koszu na pranie. Łącznie ze wszystkimi maseczkami wielorazowymi naszymi. Także i zapomniałam po prostu przynieść do samochodu dzisiaj nowych. Te są fajne, bo się fajnie oddycha, ale są jakieś takie za duże dla mnie. Przyjechałam po dziecko.
Co poczekam w samochodzie, widzę, że nikt nie idzie, jeszcze mam 5 minut. No i także nie pojechaliśmy dzisiaj na urlop, a nowego holder do telefonu też nie kupiłam. Znaczy kupiłam 2, ale żaden się nie sprawdził. Może macie pomysły, jak to zrobić? O, tam idzie pani. Jakaś Flori. Macha, mówi, że nie ma Sorai. Idę do niej zobaczyć, co tam jest. Już idzie. Jeszcze je coś. Dobrze, niech je. Nie fajnie jest, jak nie je w przedszkolu, bo to znaczy, że musi zjeść w domu, a to znaczy, że ja muszę ugotować albo coś przygotować, że nie możemy iść od razu na jakiś plac zabaw czy coś. Dobrze. Nie ma tego złego. Szczerze mówiąc, ja się wcale na te wakacje nie nastawiałam. No takie czasy, że ja jak wyjdę z samolotu i moja stopa dotknie ziemi obcej, to dopiero uwierzę, że jestem na wakacjach. A do tej pory jakoś nie za bardzo. Powiem wam też szczerze, że niespecjalnie jakoś mi się strasznie tęskni za latem. Nie wiem dlaczego, z czego to wynika. Czy z tego, że zażywałam witaminę D <laughs> przez okres zimowy? Nie wiem. Ale nie mam takiego strasznego, z takiej strasznej potrzeby lata i ciepła. Ani też jakiegoś takiego wielkiego odpoczynku. Jakoś się wszystko mi tak inaczej poukładało ostatnio. Bolo bardziej, więc już życzę mu, żeby miał urlop. Namawia nas, żebyśmy, znajomi stąd, żebyśmy wjechali gdziekolwiek, bo Soraya po prostu ma teraz tydzień ferii zimowych w przedszkolu. I mówię, jedźcie chociaż w góry, tu gdzieś do Rumunii, ale góry... No nie jesteśmy fanem gór. Ja lubię, ładnie wyglądają, tak na widokówkach czy coś, czy lubię oglądać filmy, ale tak, żeby jechać, no nie wiem, nie lubię tego ostrego klimatu gór. Latem tak samo, nie? Tej różnicy temperatur i tak dalej, a w ogóle z dzieckiem jechać teraz na narty, gdzie my nie jeździmy na nartach, gdzie jest zimno, mokro. Wiesz, to też jest zimno, mokro, ja z dzieckiem wyjdę na dwór zawsze, nie mam z tym problemu, że ona się ubrudzi, umoczy i tak dalej, ale ja mam, wiesz, w domu dwie pary dla niej śnieg, trzy w sumie, bo jedne są w przedszkolu, spodni na śnieg, mam dwie pary śniegowców, jakiś butek, kurtek miliony, czapek i szalików. Ja bym to wszystko musiała wziąć, bo wiesz, ja nie mam problemu z tym, że wrzucę coś do pralki. Sorry, że tak zerkam, zerkam, czy już idzie Soraya. Nie mam z tym problemu, że coś wrzucę do pralki, po prostu, że ona coś pobrudzi. Nie ma problemu, ma następne. A tak na takim, kurna, zjeździe, że tu se pomoczyła, to mam drugi, ale już więcej nie mam, a to musi wyschnąć, a tak... No ja nie umiem tak, nie? Pani psycholog mi powiedziała, że mam zorganizować, właśnie nie zorganizować, mam po prostu wyjść z Sorają raz spontanicznie Bez przewidywania i bycia przygotowaną na każdą ewentualność. Ja tak mam. Ja tak mam, że po prostu teraz coraz mniej, bo ona jest coraz starsza, więc coraz więcej jest możliwe, żeby naginać <laughs> jej komfort czy tam sytuację, ale mnie mniej energii kosztuje przygotowanie wszystkiego i bycia przygotowaną na każdą ewentualność, zwłaszcza w takich sytuacjach jak na przykład wiosna czy jesień, kiedy, nie wiem, ona w przedszkolu jest w bardzo grubej kurtce teraz na przykład, bo było bardzo zimno rano, a teraz jest już tak sobie, nie? Plus 7, już ta kurtka jest za gruba, więc gdybyśmy miały teraz jechać, że iść bezpośrednio na plac zabaw, to bym miała tu ze sobą, a nie idziemy, miałabym tu ze sobą kurtkę inną, może, nie, no buty na zmianę nie, ale jesienią tak bywało czasami, że miałam buty na zmianę, bo było ciepło, a później wieczorem się robiło bardzo zimno, bardzo szybko. Picie, przekąski, wiesz, pieluchę kiedyś, plasterki, no wszystko w plecaczku jest wszystko. Mniej mnie to energii kosztuje, takie wyjście, takie, nie wiem, na plażę, gdzie zabieram wszystko możliwe, czego może dusza zapragnąć i co się może raczej wydarzyć, o to chodzi. Hulajnoga, rowerek, wszystko. Niż no, kombinowanie i improwizowanie w sytuacji takiej, gdy się coś dzieje, na przykład, nie wiem, posiusia się i a ja nie mam nic przygotowane, nie mam ze sobą niczego. No i mnie to tyle stresu kosztuje wtedy i tyle wyrzutów, że kurde, to nie są rzeczy, ja się godzę z tym, że są rzeczy, których ja nie przewidzę, ale nie potrafię się pogodzić z rzeczami, które powinnam była przewidzieć, które wiem, że mogą się wydarzyć i że się na nie nie przygotowałam. No. No tak mam. I tak mam, ale z Sorają głównie. Ja mogę spoko sobie nie zabrać <laughs> różnych rzeczy, ale co do Sorai to jakoś tak ciężko mi znaleźć takie półśrodki. To jest albo wszystko, albo nic. Naprawdę. No pracujemy sobie nad tym. Teraz mam wyjść, widzisz, no, z Sorają jakoś tak spontanicznie, bez tych całych przygotowań. Na samą myśl mi się trochę robi ciężko. <laughs> No, ale dlaczego o tym mówię? Zapomniałam. <laughs> Zrobię przerwę, żeby nie przynudzać. No ale tak podsumowując, to właśnie nie jedziemy dzisiaj na urlop. Słońca mi jakoś tak specjalnie nie żal. A, już wiem, dlaczego mówiłam tak. <laughs> Góry to nie nasze klimaty. I tak naprawdę jedynej rzeczy, której ja bym chciała, taki odpoczynek dla mnie, to żadne spa w tej chwili, żadne takie wypady, a czas dla siebie w piwnicy nad moim podcastem, bo po prostu materiału mi przybywa, pomysłów mi przybywa. Teraz się umawiam na kolejny wywiad dla Was, fajny, bardzo fajny. I po prostu nie mam kiedy tego obrabiać, a bardzo to lubię robić i bardzo lubię się tam zaszyć i tworzyć. Lubię, gdy powstają nowe rzeczy i gdy mogę je puścić w świat.
I nie mam kiedy tego robić. Więc sobie tak wymarzyłam. Taki cały... O, idzie moje dziecko. Cały dzień albo weekend. Jezu!